Glide Tower drugi raz podchodzę do...
Wyłącz to.
Drugi podchodzę do tego. Nie pytajcie czemu. O. No, ten. Jakby co to nie pytajcie czemu. Mam jakby nabijanie expa. Mam mapkę na expa. W Fortnite sobie. Za dużo expa daje. Już mi nabiło 40 tysięcy expa. No i lecimy sobie. Czy ja mogę tę grę nagrywać? Nie, nie mogę tej gry nagrywać z Robloxa. No to by mi bardzo ułatwiło, bo ja bym... Kurde! Ja Peter.
Wal się na łeb.
Ja Peter. Poczekaj. Czy ja bym tam doskoczył? Bo w sumie jak... Nie. No i zużyłem to. A tam? Ty, jakbym ja sam wchodzę tam i skaczę. Wchodzę tutaj i normalnie skaczę stąd. To jest mocna taktyka. Bro, ja tam doskoczę gdzieś. Nie.
Właśnie, o co chodzi?
Ty, a jakby spróbować na ten... Nie, nie da się, nie da się przyznać. Przyznaję się po prostu, tego się nie da zrobić, kurwa. Problemy Najmana. Zresetujmy sobie.
O.
Próbujemy gdzieś tam się przynajmniej dostać, ale nie dostanę. <gasps> Nie. Za chwilkę by się stało, wyskoczę, kurde.
Żartujesz. Naprawiłem.
Ej, ile ja muszę klikać, żeby klawisze...
Czy ja chcę taki dźwięk do pisania?
Dawno temu by mi się już klawisze z tobą ustawiły. Ale...
Kur... Mać! Ble! No co mnie wywaliło?
Tak!
Gówno, jesteście gówniarzami. Nienawidzę was. Dobra, gramy. Ty, w sumie jakby tam tego doskoczyć? Dawajcie na to skoczymy? Nie. No i a. Nie chcę w to grać. Co możemy pograć? To jest fajna gra, ale tutaj się za łatwo. O, Królewski Brain, to grałem. To jest fajne, to fajne. Kurwa.
Kur...
Okej, ile ja mam pieniędzy? Dawać mi tutaj moje kopalnie złota, ile mi zarobiliście pieniędzy z banie. Łocie panie! Bogaty jestem. Czyli w polowie latka. Latusku, blatusku. Latusku, blatusku. Nie, dobra. To bierzemy tutaj. No robimy czwarty poziom, kurde. Jesteśmy bogaci. Bo nie, dawajcie teraz odpalamy na max. Nie da się? O, ulepszenie ratusza. To trzeba tak. Ulepszenie. Nie. Czyli jestem za biedny na tamte? Łocie, panie. O, bierzemy jedno to, jedno to i dwie Tesle. Jeszcze dwie też Tuntunga i dwie to. Dobra. Dwa kanony tutaj. Tutaj będzie Myriad. Ja to tak nazywam Myriad. Tesle. Dwie Tesle. I tungtungi strzelajągi. No i zagramy.
Mi się to... O.
Wypieraj tungtungu. Wypieraj. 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 O, gościu ma 6-7 ile są. Ty, w sumie zatrzymaj to. Chciałam lepszą broń. Teraz gramy. Leży, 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 leży. Leży, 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 leży. Nie, w sumie musimy coś Tutaj jedną wieżę Tung-Tunga damy. Żeby ona atakowała każdego, kto tutaj wejdzie już. Żeby mi pomogła.
Fury, knory i komory. Tesla ma duży zasięg, potrzebuje coś, co ma bardzo duży zasięg. On to ma bardzo malutki zasięg, tutaj to bierzesz. Piekło ma chyba duży. O, piekło ma bardzo duży zasięg. Dobra. Nie, dobra, to teraz zrobimy tutaj to tak. Zrobimy to teraz tak, żeby to było logicznie. No i teraz mamy zniszczoną bazę. No nie powiedziałbym, że to jest niezniszczalna baza, ale nareszcie mogę odłożyć troszeczkę na statyw i normalnie to normalnie nagrać, nie? Nie, dobra, to nie będzie, to będzie za blisko. To będzie za daleko. O. No i gramy. Już tutaj kapucyny są? Bierzemy, musimy ich zabijać. Bo kapucyny są dobre brainoty. Oczywiście nie w stylu brainot.
Dobra, nie, to jest przesada.
Brainot ja mam sobie skryty.
Żeby mojego A4 nie było.
O, Gangnam Style Trolla! On jest bardzo dobry. Gangnam Style Trolla.
Chamie, muszę klikać.
Dobra, w sumie sobie zmienię broń. Na tego bata.
Spada to zepsuty komputer i sypie.
Albo nie! Kupię sobie złotą skrzynkę.
Jeszcze raz to dotkniesz i ja dotknę twój komputer i telefon.
Jeśli dotkniesz mój telefon, to cię zamorduję.
I ci go rozwalę. Jeszcze raz dotkniesz to głośno. Bo nie masz, nie pozwolenia.
Co będzie? Bomba! Mam to w dupie, okej. Zobaczmy, jak ona działa. A, to po prostu tak wstawiasz i ona wybucha. Weźmiemy sobie najlepszą gold skrzynię i ona mi się tutaj otwiera przez 5 minut. Ale dobra, porozstawiam tutaj bomby takie. Ej, dobra ta bomba. Jakiś wariat. Gangnam Style Trulala. Ale ile ta bomba zadaje? O nie! Och. Ale normalnie tamten to oni nie przegrają. Tamten jak już tam będzie. Ej, bo oni mogą też tą Teslę rozwalić. Ale Tesla mi nie rozwalą. Bo jak oni rozwalą mi Teslę, to ich zabiję. A zostawcie moją Teslę! To jest moja Tesla Cybertruck. Zostawcie mojego Cybertrucka. Swojego sobie kupcie, biedacy.
Nie, biorę bata. Biorę bata po prostu, biorę bata. Biorę bata i... No powiedzmy, że taką srebrną skrzynię. Ona będzie się mało otwierać. Po tylko minutkę. Czekamy, może coś wam opowiem. Bo miałem ogólnie taką głupią sprawę. To wczoraj się stało sprawa. Poszedłem sobie z kolegą do... Dobra, nie będę o tym opowiadać, to będzie w innym filmie. To w innym filmie zrobię, będzie jak w Q&A. Nie wiem, w sumie Q&A nie będę robić, bo mam mało komentarzy. Jestem małym twórcą. No i dobra, możemy zejść po 5 tysięcy. Czy 50 tysięcy, nie? No i 11 poziom prawie. Tulimero, tuligina, balerina cappuccina. Lila, lila. O, 16 sekund. O. Dobra, właśnie tą terrorę i gaś. Kurde, no tak słabo, słabo, słabo. Bo ta skrzynka mi się dalej otwiera, a ta to w ogóle będzie sztos. Ta to będzie sztosik.
Oblaczek jeden, miał koni 6, 7, 6, 7.
Katana! Okej, katana już będzie lepszym wyborem.
Oblaczek jeden, miał koni 6, 7.
Mango 6-7. Sigma boy czeka na ciebie. Mango 6-7. Sigma boy czeka na ciebie. Mango 6. Mango 6-7. Sigma boy czeka na ciebie. Mango 6-7. Kuźwa, zamknij mordy. Moja armia was zabije. Moja armia was przytuli krwią. A poczekajcie, co to jest? Czarodziej? Dzień dobry, proszę pana. Chciałbym u pana kupić tajlandyjską pizzę z ananasem, szynką, keczupem i serem. Kto do mnie chce dołączyć? Nagrywam film. Ej, równie będzie prawie. Tutaj musimy u nich ulepszyć punkty życia. Kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie. Do tych palców. Kiedyś ludzie mieli mniej.